Profilaktyka schorzeń okulistycznych jest zasadnicza, ważna, dlatego że wczesne odkrycie schorzenia, wczesne rozpoczęcie leczenia daje szansę na lepszy wynik. 80% wszystkich wrażeń, które odbiera człowiek z zewnątrz, to odbiera przy użyciu wzroku, przy użyciu oczu. Dlatego jest to takie ważne.
Właściwie w tej chwili możemy powiedzieć wręcz o epidemii krótkowzroczności. W 2020 roku będzie około 2,5 miliarda ludzi cierpiących z powodu krótkowzroczności, a w 2050 roku ma już ich być około 5,5 miliarda. Powodem występowania krótkowzroczności na pewno jest czynnik dziedziczny. Niemniej jednak w tej chwili to głównie czynnik środowiskowy. W trakcie, kiedy my patrzymy do bliży, w przypadku smartfonów to patrzymy dosłownie z odległości 30-35 cm i robimy to bardzo długo, robimy to po ponad kilkanaście godzin dziennie, to powoduje to przeciążenie wzroku i dochodzi do kompensacyjnego wydłużenia gałki ocznej, a co za tym idzie, do przesunięcia się powstawania obrazu, nie powstają na siatkówce, tylko przed, i co powoduje powstanie wady wzroku. Wadę wzroku możemy korygować okularami, soczewkami kontaktowymi, a taką trwałą metodą skorygowania wady wzroku jest zabieg korekcji laserowej. Metoda SMILE polega na usunięciu fragmentu rogówki z wnętrza rogówki. Ten fragment jest wycinany laserem i następnie przez lekarza chirurga usunięty. W momencie, kiedy zostaje usunięty, rogówka zmienia swój kształt, robi się z rogówki wypukłej bardziej wypłaszczona, co powoduje, że w ten sposób dochodzi do skorygowania wady. Pacjent praktycznie na drugi dzień widzi już bardzo dobrze, nie ma problemu suchości oka, ponieważ nie jest naruszona powierzchnia rogówki.
Rozwija się coraz bardziej przekonanie o tym, że trzeba oczy szanować i trzeba o nie dbać. I to wśród Polaków staje się coraz bardziej popularne, ważne i należy się z tego cieszyć.